Czy Niemcy właśnie szykują się na konflikt i czy chcą wciągnąć Polskę właśnie w niego? Ostra wymiana zdań pomiędzy prezydentem a wiceministrem obrony narodowej, a może ostre słowa wiceministra do prezydenta w odpowiedzi na słowa prezydenta, bo wymiany to tam raczej nie było. Rząd podkręca śrubę Polakom. To, co do tej pory sprawiało, że mieliśmy w miarę racjonalne, jeśli tak można nazwać, ceny mediów, no już ma zniknąć. A na koniec premier Wielkiej Brytanii ogłosi największą pomoc dla Ukrainy w Warszawie. Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam szanownych Państwa bardzo serdecznie na kanale Bądź na Bieżąco, na którym codziennie o szóstej trzydzieści, osiemnastej macie najnowsze newsy z kraju, ze świata. Ja już nie przynudzam, lećmy z pierwszym tematem.
Abteilungsleiter Strategie im Einsatz zwei im Bundesministerium der Verteidigung, die das Thema Landes- und Bündnisverteidigung damals beackert haben.
Generał André Bodemann, z którym rozmowę publikuje w Warszawie dziennik Frankfurter Allgemeine Zeitung, odpowiada za opracowanie nowego planu operacyjnego dla Niemiec, czyli planu obrony wojskowej i cywilnej kraju. Prace nad dokumentem trwają od marca minionego roku. Plan ma zostać przyjęty jeszcze tej wiosny. Według Bodemanna stare niemieckie plany obronne, pochodzące jeszcze z czasów zimnej wojny, nie mogą stanowić podstawy do obrony w czasach nowych zagrożeń, na przykład cybernetycznych. Jak mówi, w przeszłości była sytuacja zero-jedynkowa, wojna albo pokój. Dziś mamy do czynienia z długim pasmem zagrożeń hybrydowych. Obecnie jest tak, że nie jesteśmy w stanie wojny w sensie formalno-prawnym, ale od dawna nie jesteśmy w stanie pokoju, ponieważ codziennie jesteśmy zagrożeni i napadnięci, mówi szef dowództwa terytorialnego Bundeswehry. Jak podkreśla, zagrożenie jest realne. Codziennie jesteśmy atakowani fałszywymi wiadomościami i dezinformacją. Druga rzecz to ataki w cyberprzestrzeni. Trudno je komuś przypisać. Rosja, Chiny, przestępczość zorganizowana, ale skutki są widoczne. Po trzecie, nastąpił ogromny wzrost szpiegostwa. Widzimy gwałtowne zwiększenie aktywności obserwacyjnej dronów nad instalacjami wojskowymi, ale także próby szpiegowania przez pojazdy z rosyjskich konsulatów, z których niektóre podróżowały nawet na poligony wojskowe, wylicza Bodemann. Do tego należy dodać sabotaże takie jak wysadzenie rur Nord Stream, przewiercone rury z L N G, manipulacje na liniach kolejowych czy materiał wybuchowy znaleziony wzdłuż rurociągu NATO. Bodemann tłumaczy, że zasadniczą częścią nowego planu operacyjnego dla Niemiec jest cywilne wsparcie obrony militarnej i odwrotnie. Jakiego wsparcia cywilnego potrzebujemy, aby obronić lub odzyskać integralność terytorialną kraju? Jak utrzymać zdolność do rządzenia? Jak chronić ważną infrastrukturę? Bundeswehra absolutnie nie może tego zrobić sama, dlatego potrzebujemy wsparcia strony cywilnej, mówi generał.
Aber auf der anderen Seite befinden wir uns auch nicht im Frieden. Wir befinden uns in irgendeiner Phase dazwischen.
Niemcy to chyba powinny znacznie wcześniej pomyśleć o reformach w systemie obronności, w sprawie, w sprawach obronności, skoro ich ustawy pamiętają jeszcze czasy zimnej wojny. Tym bardziej, że jednym z ich obowiązków jako członka NATO jest przekazywanie tych dwóch procent P K B na obronność, a nawet tego przez lata nie mogły dopiąć. Rozwój technologii to przecież nic nowego, a chyba takie rzeczy jak wojskowość należy do tego dostosowywać. Jednak rozmowy na temat zmian w Niemczech to wcale nie taka nowa dyskusja. Dwa lata po rosyjskim ataku na Ukrainę Niemcy nadal mają zastraszająco słabą pozycję w obszarze obrony cywilnej, mówi wiceprzewodnicząca klubu poselskiego C D U C S U w Bundestagu Andreas Lindholz z C S U. Także polityk Partii Zielonych Leon Eckert, specjalista do spraw wewnętrznych, apeluje: każdy, kto chce chronić życie ludzkie na wypadek wojny, musi znacznie wzmocnić obronę cywilną w zmienionej sytuacji bezpieczeństwa. Niestety przestanie to, przes-, przesłanie to nie dotarło jeszcze do wszystkich, pomimo historycznego zwrotu w polityce międzynarodowej. Dopóki nie było widocznej potrzeby, po co inwestować w coś, co nie było potrzebne, tak? No bo jak w-, obronność w czasach wszechpanującego konfliktu może być kwestią istotną dla kraju znajdującego się w samym centrum Europy? No ale właśnie, skoro Berlin podejmuje takie decyzje, to prawdopodobnie czegoś się obawiają. Jak Niemcy się boją, to być może my też powinniśmy. W końcu to Polska jest terytorium pomiędzy nimi a Rosją i możemy domyślić się, gdzie toczyłaby się ewentualna wojna. Oby nie powtórka z historii. No ale w sumie Niemcy mają też już swoje inne problemy. Największa unijna gospodarka oddała między innymi rynek samochodowy Chinom i podobnie jak one ma problem z rynkiem nieruchomości. Na to nakłada się wzrost populizmu wewnątrz kraju i coraz bardziej widoczny konflikt między partiami politycznymi. Coś wam to przypomina? Do tego jeszcze stale malejące P K B, słaba infrastruktura, wielkie korporacje odchodzące z rynku. No nie jest kolorowo. Co do P K B u zachodnich sąsiadów spada, ale Polska względnie nieźle sobie radzi pod tym względem. Względnie pod tym względem. No widzimy jego wzrost stały. Nie oznacza to jednak, że Niemcy przestają być jedną z najsilniejszych europejskich gospodarek. Ich P K B i tak, no niestety dla nas, przewyższa nasze wielokrotnie. Chociaż może kiedyś dogonimy sąsiadów pod tym względem, albo przynajmniej miejmy taką nadzieję, że nasz rząd nie spieprzy tych trendów.
szesnastego grudnia, jak Państwo doskonale wiedzą, dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w miejscowości Zamość koło Bydgoszczy spadła rosyjska rakieta.
Rząd mówi więcej działania, mniej mówienia. I na pewno zaskakujące jest to, że prezydent Andrzej Duda już kolejny raz wychodzi z pewną inicjatywą międzynarodową bez rozmowy z rządem, powiedział wiceminister obrony narodowej Cezary Tomczyk w rozmowie Piaseckiego, odnosząc się do deklaracji prezydenta Dudy w związku z rozmieszczeniem broni nuklearnej w Polsce. Gościem w rozmowie Piaseckiego był Cezary Tomczyk, wiceminister obrony narodowej.
Komentował deklarację prezydenta. Andrzej Duda powiedział w rozmowie z Faktem, że jeżeli byłaby taka decyzja naszych sojuszników, aby rozlokować broń nuklearną w ramach nuclear sharing na naszym terytorium, to jesteśmy na to gotowi. Słowa Dudy komentował na konferencji prasowej premier Donald Tusk. Dla mnie jest ważne to oświadczenie pana prezydenta w sprawie ewentualnej obecności broni atomowej w Polsce. Czekam z niecierpliwością na spotkanie z panem prezydentem Dudą, bo ta sprawa dotyczy wprost i bardzo jednoznacznie polskiego bezpieczeństwa, powiedział. Rząd mówi więcej działania, mniej mówienia i na pewno zaskakujące jest to, że prezydent Duda już kolejny raz wychodzi z pewną inicjatywą międzynarodową bez de facto rozmowy z rządem. Myślę, że najpierw rozmowa, a później inicjatywa. Taka powinna być właściwa kolejność, tym bardziej, że to rząd prowadzi politykę zagraniczną państwa i musimy jednak uznać to pierwszeństwo, mówił Tomczyk. Najpierw analizy i rozmowy w kuluarach, rozmowy w czasie takich wizyt jak dzisiejsza wizyta premiera Wielkiej Brytanii, a dopiero później decyzje i rozmowy publiczne, uważa Tomczyk. Jeżeli przenosimy coś na poziom polityczny, to znaczy głowa państwa komunikuje coś de facto w telewizji, to zawsze powinno być to ustalone wcześniej z rządem. Taka jest kolejność, mówił. Dodał, że decyzja powinna być też uzgodniona z sojusznikami. Nie możemy zaskakiwać naszych sojuszników. Chciałbym to podkreślić, że zdolności NATO to są zdolności wszystkich członków NATO, więc de facto NATO dysponuje bronią nuklearną i to jest też ochrona Polski, dodał.
Pan minister Błaszczak wiedział o zagrożeniu, które pojawiło się po stronie ukraińskiej, które mogło spowodować zagrożenie.
Więcej działania, mniej gadania. No ale kto to mówi? Przecież to Cezary Tomczyk jest w rządzie. Andrzej Duda nie ma realnego, re, realnych możliwości na to, żeby podpisać tego typu umowy międzynarodowe, żeby negocjować z rządem Stanów Zjednoczonych. On rozmawiał o tych sprawach, lobbując polską rację stanu, która jakby nie było, no powinna być i dla rządu priorytetem. No a tutaj się okazuje mniej gadania, więcej robienia. I jasne, oni przez osiem lat nie robili nic w tym zakresie, ale to wcale nie znaczy, że Andrzej Duda nie może teraz e, działać w tym kierunku. Jeżeli nawet po tylu latach coś wreszcie robi się dobrze, to raczej należy takie zachowania pochwalić. Także panie Cezary Tomczyk, niech pan powie te słowa Donaldowi Tuskowi. Więcej roboty, mniej gadania. No bo jak na razie nie widzimy, żebyśmy zaczynali intensywnie zbroić się. Co najwyżej przekierowujemy te wszystkie nasze dotychczasowe umowy na Niemcy i to Niemcy teraz mają zapewniać nam obronę. I pytanie, czy to dobrze? Czy faktycznie kraj w takim pogłębiającym się kryzysie, no i historycznie też niezbyt przyjazny Polsce, powinien występować jako nasz anioł stróż? Nie lepiej właśnie mieć dobre relacje, bliskie relacje ze Stanami Zjednoczonymi. A skoro ze Stanami Zjednoczonymi, No to chyba z Donaldem Trumpem też. Nie rozumiem w ogóle tej całej nagonki na Dudę za to, że się spotkał z Trumpem. Przecież powinniśmy mieć dobre relacje i z jednym, i z drugim prezydentem. Najprawdopodobniej to Trump będzie kolejnym prezydentem Stanów Zjednoczonych, więc dlaczego mamy to wszystko pieprzyć? Super, że Tusk ma dobre relacje z Bidenem. Dajcie mieć dobre relacje Dudzie z Trumpem. Czerpmy z dwóch, jeśli jest taka możliwość. No ale niestety wojna polityczna wewnętrzna jest dla niektórych zdecydowanie ważniejsza. Lećmy dalej.
Klienci sądeckich wodociągów muszą się liczyć ze wzrostem opłat za wodę i ścieki. Obowiązująca taryfa została uchwalona jeszcze w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku.
Rady gmin będą ponownie zatwierdzać wysokość taryf za wodę i ścieki, zgodnie z założeniami nowelizacji ustawy przygotowywanej przez Ministerstwo Infrastruktury. Rząd Donalda Tuska powraca do zasad, które były stosowane przed wprowadzeniem reformy przez Prawo i Sprawiedliwość. Wody Polskie przez lata utrudniały wprowadzenie wyższych opłat. Według nowych przepisów rady gmin mają otrzymać wyłączne prawo do zatwierdzania taryf za wodę i ścieki. Projekt zmian został już wpisany do wykazu prac legislacyjnych rządu. Planowane jest częściowe powrócenie do rozwiązań, które obowiązywały przed wprowadzeniem ustawy z dnia dwudziestego siódmego października dwa tysiące siedemnastego roku o zmianie ustawy o zbiorowym zaopatrzeniu w wodę oraz zbiorowym odprowadzaniu ścieków. To umożliwi samorządom podniesienie stawek za wodę i ścieki, o co Wody Polskie zabiegały od dawna. Taryfy będą zatwierdzane przez uchwałę Rady Gminy. P G W Wody Polskie będą mogły interweniować w proces zatwierdzania taryf, ale tylko jeśli będą one ustalane na poziomie znacząco wyższym od średniego w danym regionie wodnym. Ma to zapewnić ochronę interesów odbiorców przed nieuzasadnionym wzrostem cen. Jeżeli projekt taryfy przewiduje wzrost cen i stawek opłat nowej taryfy o co najmniej piętnaście procent ponad średnią stawek taryfy w danym regionie wodnym obowiązującej w roku poprzednim, wtedy wymagane będzie uzyskanie stanowiska organu regulacyjnego, czyli P G W Wody Polskie. Wysokość cen i stawek opłat taryfy obowiązującej w roku poprzednim w każdym regionie wodnym będzie ogłaszał minister do spraw gospodarki wodnej nie później niż do dnia trzydziestego pierwszego października każdego roku. Wody Polskie będą analizować projekt taryfy wraz z uzasadnieniem pod kątem zgodności z ustawą oraz warunków ekonomicznych prowadzenia działalności przez przedsiębiorstwa wodociągowo-kanalizacyjne i weryfikować koszty związane z usługami. Planowane jest zniesienie opłaty za zatwierdzenie taryfy.
W Polsce, które są na plusie i notują zyski. Nowe taryfy za wodę i ścieki zaczną obowiązywać jesienią.
No i tutaj znowu podkreślę tylko, że napisał ten artykuł serwis W P, znaczy money kropka p l, który należy do e, korporacji Wirtualnej Polski. No i tutaj komentujący nie mają litości dla rządów Donalda Tuska właśnie w tym zakresie. A tylko przypomnę, że Wirtualna Polska to ten serwis, który cały czas Tuska pompował, jak on jeszcze nie był w rządzie. Uśmiechajmy się, mycie w fontannach miejskich. E, bardzo dobrze, chcieli zmian, to mają. To było wiadome, w końcu to premier. Myślę, że, na, że czas na podatek od powietrza wdychanego. P podstawa opodatkowania będzie, po, podstawą opodatkowania będzie pojemność płuc. Kto wie, czy tak nie będzie. W każdym razie być może są to kupione trolle, które generują ruch, więc Wirtualna Polska się ich nie pozbywa. Być może nie. Być może Polacy po prostu mają takie zdanie o rządzie Donalda Tuska. Jakby nie było, no to jest to rząd mniejszościowy. Znaczy Platforma, Koalicja Obywatelska jest mniejszością. Nie udało im się zdobyć samoistnej władzy i musieli wejść w koalicję z naprawdę wieloma partiami. Tam są te trzy główne, ale jedna z tych głównych dzieli się na dwie też główne, czyli Polska dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni i e, P S L. Także już mamy cztery. No ale w tych partyjkach tam lewicowych i kaowskich też to wszystko się dzieli na jeszcze mniejsze partie i każdy ma tam jakieś swoje własne interesy i naprawdę nie zazdroszczę Tuskowi takiej pozycji, w jakiej się teraz znalazł. Pytanie, czy przetrwa do kolejnych wyborów prezydenckich jego popularność, bo jak na razie nic nie wskazuje na to, żeby miał przegrać wybory parlamentarne, znaczy eu-, europarlamentarne, no ale jeszcze rok rządów i tendencja może się zmienić. Dajcie znać, czy myślicie, że wygra kandydat Platformy czy PiSu, bo chyba o żadnym innym <laughs> i tak w Polsce nie ma mowy, a my lećmy dalej.
Finally, and let's not be naive about this, it's all politics in the end, and Rishi Sunak's hopes for turning around his dire polling position.
Premier Wielkiej Brytanii Rishi Sunak ogłosił w Warszawie nowy pakiet pomocy dla Ukrainy. Jego wartość wynosi pięćset milionów funtów, poinformowało biuro szefa brytyjskiego rządu. Jak podkreślono, to największy pojedynczy brytyjski pakiet pomocy dla Ukrainy. W komunikacie zapowiedziano, że Rishi Sunak spotka się z polskim premierem Donaldem Tuskiem, aby rozmawiać o pogłębieniu stosunków brytyjsko-polskich, po czym obaj przeprowadzą rozmowy z sekretarzem generalnym NATO Jensem Stoltenbergiem na temat bezpieczeństwa europejskiego i wsparcia dla Ukrainy. Następnie Sunak uda się do Niemiec na spotkanie z kanclerzem Olafem Scholzem. Rząd w Londynie przekazał, że dodatkowe fundusze w wysokości pięćset milionów funtów zwiększą wartość brytyjskiej pomocy wojskowej dla Ukrainy do trzech miliardów funtów w bieżącym roku i zostaną wykorzystane do szybkiego dostarczenia pilnie potrzebnej amunicji, obrony powietrznej, dronów i wsparcia inżynieryjnego. Ministerstwo Obrony Wielkiej Brytanii przekaże również największy do tej pory pojedynczy pakiet sprzętu dla Ukrainy, który obejmie sześćdziesiąt łodzi bojowych, ponad tysiąc sześćset pocisków uderzeniowych i obrony powietrznej, a także dodatkowe precyzyjne pociski kierowane dalekiego zasięgu Storm Shadow, ponad czterysta pojazdów, sto sześćdziesiąt dwa wozy opancerzone, siedemdziesiąt osiem pojazdów terenowych oraz prawie cztery miliony sztuk amunicji do broni strzeleckiej. Obrona Ukrainy przed brutalnymi ambicjami Rosji jest kluczowa dla naszego bezpieczeństwa i całej Europy. Jeśli Putin odniesie sukces w tej agresywnej wojnie, nie zatrzyma się na polskiej granicy, podano w komunikacie brytyjskiego rządu. Znalazło się w nim również sformułowanie, że przyjazd szefa rządu do Warszawy będzie miał na celu pogłębienia więzi z polskimi partnerami i zapewnienia nowego wsparcia wojskowego dla obrony Ukrainy. Ukraińskie siły zbrojne nadal dzielnie walczą, ale potrzebują naszego wsparcia i potrzebują go teraz, zacytowano stwierdzenie Sunaka.
It's not clear that immigration, although it's an issue that does indeed upset many twenty nineteen Conservative voters,
Największy brytyjski pakiet pomocy dla Ukrainy pięćset milionów funtów, czyli jakieś dwa i pół miliarda złotych do trzech, w porywach do trzech, no trzy to nie, no ale dwa, dwa i pół, w zależności od kursu trochę więcej, trochę mniej miliardów złotych. No fajnie, tylko że Polska i tak tutaj jest jak najbardziej przodującym krajem, mimo tego, że jesteśmy znacznie mniejsi gospodarczo. Jeśli, we, jeśli wzięlibyśmy nasz, nasz ogólny majątek jako Polski w porównaniu do krajów zachodnich, no to my wydaliśmy prawdopodobnie najwięcej. Być może Stany Zjednoczone wydały również dużo, no ale to jakby nie było, jest ich wojna, a nie nasza. Także no fajnie, że przyjedzie do Warszawy.